Strzelce Opolskie. Strzelce Opolskie.
Pelplin. Bulkowo.
Strzelce Opolskie.
Garwolin.
Sobolewa.
Siedlce.
Ostrołęka.
Sokołów. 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 Z Płocka.
No tak, z Płocka.
Okolic Płocka.
Jestem z Płocka.
Czwarty?
Ja jestem trzeci. Ja jestem drugi.
Pierwszy, bo myśmy się dopiero w październiku urodziły.
Ja trzeci.
Ja drugi.
Drugi.
Ja jakby co jestem w pracy w ogóle i mam nieautoryzowane L4, więc lepiej nie.
Siódmy przystanek 2012. Witamy w Lublińcu. Wielkie brawa.
I raz, dwa, trzy, cztery. Pięta, pięta, powrót, kick. Raz, dwa, trzy, cztery.
Teraz będziemy powtarzać. Przód, tył, przód, uwaga! Kocham tańczyć! Jeszcze głośniej! Kocham tańczyć! I kocham hip-hop! I teraz wszyscy pięknie głośno!
I tyle. Rama, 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 lama, lama, lama. Jedna rama, trzy lamy.
Odmierzam krople czasu w rzece wiecznego ognia. Moje zielone wróżki mnie prowadzą. Piję kielich niewinny, żywię istnieniem żywych. Słucham cudownych dźwięków z głębin. Obucie to krew.
Podchodzimy i rzeczywiście pytamy się, halo, halo, przepraszam, czy słyszy mnie pan, tak? Nie pytamy się go, czy oddycha, bo jak nie oddycha, to nam nie odpowie, naprawdę. Sprawdzamy, czy oddycha, tak? Liczymy. Raz, dwa, trzy. Tak, jest 30. Bierzemy, odginamy. Zatykamy nos. No to zaczynamy od początku, tak?
Dobra.
Sprawdzamy, czy oddycha, ale nie zatykaj jej nosa, bo jak będziesz się zatykał nos, to będzie jej ciężej oddychać.
Raz, dwa, trzy.
Duża masa generuje krótki żywot gwiazdy, że ona bardzo szybko się zużywa, ale też fajnie kończy, bo jasno świeci, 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 jasno, jasno, szybko przechodzi do tych nadolbrzymów, najczęściej jest nadolbrzymem, potem jest wybuch supernowej i mamy fajny koniec gwiazdy, no fajny koniec gwiazdy <laughs> i mamy właściwie potem już tylko karły, bo wszystko kończy się tak naprawdę na brązowych karłach.
Lecz masz swój własny walc, walc ten zwany życiem, tak aby lepiej żyć. Wstań, aby lepiej żyć. Powstać, znowu wzlecieć, wstań, aby lepiej żyć. Wstań, aby lepiej żyć.
Nie ma takiego innego skupiska ludzi, gdzie wszyscy są pozytywnie nastawieni.
Ludzie ze sobą się łączą jak rodzina. Nikt się nie kłóci, wszyscy się ze sobą dogadują, jest naprawdę niesamowicie.
Nie ma nienawiści, nie ma wstrętu, każdy docenia to. Nie ma czegoś takiego wyśmiewania się z siebie, to jest naprawdę piękne. To jest
bardzo patowo, czyli super, świetnie.
Czujemy się jak rodzina.
Tak. Jakbyśmy przyjechali na Boże Narodzenie w środku lata.
Dokładnie, no. Jesteśmy rodziną.
Tak, jedna wielka, Tak.
dokładnie. Jesteśmy rodziną, nikt się nikogo nie wstydzi, nikt Dokładnie.
każdy z każdym rozmawia.
To jest piękne.
O swoich problemach.
Tak.
Również.
A teraz lejemy się poduszkami!
My czujemy się tutaj jak w rodzinie. Pomimo tego, że poznajemy siebie tak naprawdę cały czas i na nowo, i na nowo nowych ludzi, to czujemy się ze sobą bardzo swobodnie, tak jakbyśmy się znali od lat.
Poznałem naprawdę dużo wspaniałych ludzi, którzy są podobni do mnie. Naprawdę jest super.
Bo to jest taka specyficzna atmosfera, coś się dzieje, zawsze nie ma czegoś takiego, że się siedzi jak na jakichś koloniach, czas wolny i wszyscy leżą, bo jest czas wolny i trzeba. Nie, tutaj jest tak naprawdę można odpocząć, kiedy się chce, a jak nie, to zawsze jest coś do jakieś zajęcie. Spoglądam wstecz i widzę tyle, tyle pustych godzin. Ogarnia mnie strach, bo wiem, ile minęło, bo wiem, ile minęło, lecz nie wiem, nie wiem, Nie wiem, ile zostało, a ja nie chciałabym tak po prostu, po prostu przeminąć. A ja nie chciałabym tak po prostu, po prostu przeminąć. A ja nie chciałabym tak po prostu, po prostu przeminąć. A ja nie chciałabym tak po prostu, po prostu przeminąć. Yeah. Piona.
Tutaj jest Słuchajcie, zobaczcie, schodzicie po tym, schodzicie nisko i do góry, żeby móc się wybić i wspiąć się na palce, żeby z tych palcy nie spaść, nie? Ręka maksymalnie wyprostowana. Palce są ułożone tak, że... Jeszcze raz. 5, 6, 7 i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i raz, 2, 3 i 4. Raz, 2, 3 i 4.
Jednoskrzydłe anioły. Ręka boska do ciebie mnie wiodła przez manowce bezkresnej przestrzeni. Mogę życie za ciebie dziś oddać, ale nie proś, abym je zmienił. Dawne lata do przeszłości odłóż. Napastliwych się wyzbądź urojeń, bo sens zawsze ma tylko ta podróż, którą można zaczynać we dwoje.
Lipcu, Lublińcu, przytul się do ludzi wokół, uśmiechnij się, nie marudź, nie szlochaj, ale bardzo mocno pokochaj. Lipcu, Lublińcu, przytul się do ludzi wokół, uśmiechnij się, nie marudź, Nie szlochaj, ale mocno pokochaj.
Mi się najbardziej podobają imprezy pod koniec dnia, tak prawdę mówiąc.
Które prowadzi jego siostra.
No, dzisiaj się położyłem w nocy o 5 rano, czyli spałem przypuśćmy 4 godziny, 3-4 godziny, bo tu ciągle się coś dzieje. To jest tyle ludzi, że nie może tak być, że wszyscy usną o trzeciej i już ich nie będzie.
Wszystko nas boli, mamy zakwasy wszędzie po prostu.
I jesteśmy weseli.
Ale mocno i do przodu.
No.
Gdzie nie pójdziemy, to wszyscy tańczą Belgijkę i na pewno zapamiętam to najbardziej z tego wyjazdu.
Uwaga! 2, 3, już!
Wie wil horen een historie van een jonge smeed die verbrandt op zijn memorie dagelijks bij het vuur verhit. Was ik nog, met mijn naam, was ik nog met geweld op mijn aanbel. Geef een bras van al dat smeden, ik ga naar de Franse zwier. Ik wil mij tot een trouw begeven, nooit een schoner vrouw gezien. Was ik nog, met mijn naam, was ik nog met geweld op mijn aanbel. Het is de schoonste van de vrouwen, maar nooit was er zo'n serpent. Nooit kan zij er bakjes houden, nooit is zij is wel content. Was ik nog, met mijn naam, was ik nog met geweld op mijn aanbel. Nooit mag ik een pintje drinken, nooit mag ik eens vrolijk zijn. Nooit kan ik iemand beschinken met een glaasje bier of wijn. Was ik nog, met mijn naam, was ik nog met geweld op mijn aanbel. Geef een bras van alle trouwen, werd ik maar eens wevenaar. Ik zal mij in de hoekje houden en me stellen uit gevaar. Was ik nog, met mijn naam, was ik nog met geweld op mijn aanbel. Was ik nog, met mijn naam, was ik nog met geweld op mijn aanbel. W radości, no i smutku, w radości, no i smutku poznasz przyjaciół na lata. Zagości moc miłości, zagości moc miłości, teraz i do końca świata. W lipcu, w Lublińcu przytul się do ludzi wokół, uśmiechnij się, nie marudź, nie szochaj, ale patrz mocno pokochaj. W lipcu, w Lublińcu Się do ludzi wokół, uśmiechnij się, nie marudź, nie szlochaj, ale tak mocno pokochaj.